Chciałabym, żebyśmy mieli świadomość, że spotkacie różne definicje coachingu i mentoringu. To, którą ja teraz przekażę, to jest wykładnia profesora Davida Clutterbecka, z którymi my współpracujemy, z Clutterbeck Associates, i chciałabym po prostu przedstawić jego punkt widzenia, tak? Będą inne, to jest punkt widzenia Clutterbeck Associates. Czyli według profesora coaching jest pewnym procesem, który ma pomóc ludziom w pozyskaniu nowych umiejętności, tak? Kompetencji w osiąganiu skuteczności tu i teraz. Perspektywa jest krótkoterminowa. Często w organizacjach są takie programy, które właśnie tego dotyczą. Głównie w działach sprzedaży, ale nie tylko, w innych również, tak? Że towarzyszy takim procesom troszkę zawsze starszy kolega, który w jakiś sposób coachuje, budując kompetencje i umiejętności młodszego kolegi, tak? W jakiejś dziedzinie. Natomiast jeśli chodzi o mentoring, to według profesora i Megginsona, to jest kolejna bardzo ciekawa postać, zapraszam w ogóle do czytania obydwu panów, bo ciekawe rzeczy napisali. Profesor Clutterbeck ponad pięćdziesiąt książek na temat mentoringu i coachingu. Wspieranie jednej osoby przez drugą w dokonywaniu przełomowych, znaczących postępów w obszarze zdobywania wiedzy, myślenia, doświadczania poza linią raportowania. Yy, najczęściej. I tutaj chcę powiedzieć jedną rzecz. Mentoring to nie jest dawanie rad. Bardzo to chcę mocno podkreślić. To nie jest tak, że ja y, mając lat sześćdziesiąt przychodzę do dwudziestokilkulatka i mówię, no dobrze, to ty jako młody adept sztuki nic nie wiesz, ja wiem wszystko, to ja ci teraz powiem, jak ty masz to zrobić. To siedź i pisz. To zrobisz tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak tak zrobisz, będzie super. To nie jest mentoring. Chociażby z tego powodu, powodów jest wiele, ale chciałam przytoczyć jeden, że najczęściej mentora od mentee różni przynajmniej jedno pokolenie. Pokolenia mają to do siebie, że funkcjonują inaczej. Mają inne poczucie wartości, inny zbiór wartości, co innego jest dla nich istotne, inaczej funkcjonują. Jeżeli ja z perspektywy sześćdziesięcioletniej mówię do człowieka, który ma dwadzieścia pięć lat, to przynajmniej dwa pokolenia albo trzy mnie dzielą od niego, tak? Albo od niej. To, jak ja funkcjonowałam i to, jak ja się znajdowałam w organizacji, nie ma kompletnie nic wspólnego z tym, jak ten młody człowiek to będzie robił, tak? Bardzo często są różnego rodzaju konflikty, nawet może się sami spotkaliście, między na przykład X-ami i Y-ami, że Y już nie będą siedzieć do dwudziestej pierwszej.
Nie ma takiej w ogóle opcji, tak? O piątej wychodzę, bo mam, e, nie wiem, cokolwiek, pływanie, fitness, e, kino, tak? Xy i baby boomersi non-stop w robocie. Do dwudziestej, weekendy też. Sama tak robiłam. Wiem, o czym mówię, tak? Jak pracowałam w agencji reklamowej, to miałam coś takiego, że pracowałam siedem dni w tygodniu prawie, bo przez pięć, przez pięć musiałam się zajmować klientami, a w soboty i w niedzielę opracowywałam różne projekty nowych, do nowych klientów, żeby ich zdobyć, tak? I pamiętam taką sytuację, że szłam sobie Nowym Światem, jest godzina trzynasta, ja się spieszę na jakiś lunch z klientem, a tutaj całe mnóstwo ludzi w tych kafejkach siedzi. Mówię, nie, to jest w ogóle niemożliwe. Co oni robią? Nie, w pracy nie są? Przecież to jest w ogóle hello, tak? Przecież tu się pracuje. To było coś niebywałego, ale teraz powiedziałam nie, ja już po prostu tak nie, nie chcę. Ja potrzebuję e, poszukać mądrości u X-u, Y-ów i zobaczyć, że oni mają rację, że to, co oni robią, jest fajne. I ja też tak chcę, tak? Czyli to jest tak, że mentor również się może od mentee uczyć. To jest relacja obustronna. To nie jest relacja, że ja jako osoba tutaj z piedestału opowiem rzeczy, a ty tutaj pisz, notuj, patrz mi na usta, a tutaj miód spływa, a ty go zlizuj, tak? Nie. Ja mogę się też dużo nauczyć od tego człowieka, bo my się uczymy nawzajem od siebie. Szalenie wzbogacająca relacja. Bardzo. Może trwać całe życie, ale nie musi. Jakieś pytanie chcesz?
Tak, e, czy dobrze zrozumiałam, że jakby zalecana jest ta różnica jednego pokolenia dla mentor Nie.
Nie, nie ma, wiesz co, to tak nie musi być. To mówię, że tak się czasami zdarza, natomiast yy, tutaj kluczem jest dojrzałość.
Mhm.
Dojrzałość i wiedza. Możesz mieć dwa typy mentorów. Jeden to jest, że, to jest, że, że wiedza go, z niego czyni mentora. I na przykład możesz mieć tak, że możesz mieć młodszego człowieka, który będzie mentorem dla starszego, na przykład w komputerach.
Mhm.
To się nazywa reverse mentoring, tak?
Mhm.
Czyli to nie jest koniecznie tak, że, że wiek, siwizna od razu robi ze mnie mentora.
Mhm.
Mentora ze mnie robią kwalifikacje, dojrzałość, mądrość i wiedza oczywiście, tak? I sposób i umiejętność bycia w relacji mentor-mentee. Bo to wszystko nie jest jeszcze wystarczające. Potrzebujemy jeszcze wiedzieć, jak w tej relacji się znaleźć, tak? Co to znaczy, że ja tą wiedzę chcę przekazać, nawiązać tę relację i sprawić, że te postępy będą znaczące i przełomowe, tak? I oczywiście znaczące i przełomowe postępy są po stronie człowieka, czyli mentee, za które on albo ona bierze odpowiedzialność.
W tym jest bardzo dużo takiego, ja na swój użytek trochę mówię, takiego, takiej filozofii egzystencjalnej, która mówi, odpowiadasz za siebie, masz wybór i bądź odpowiedzialny za ten wybór. Tak? Nie jesteś pionkiem, nie musisz pozostać tu czy tam, jak tego nie chcesz. Pomóż, czyli mentor również pomaga takich wyborów dokonać poprzez umiejętne prowadzenie tej relacji, tak? Oczywiście nie dokonuje wyborów za mentee, absolutnie. To jest bardzo dojrzały związek. Dwojga ludzi na poziomie dorosły-dorosły, tak? To nie jest kontakt rodzic-dziecko, że tutaj rodzic tu będzie opowiadał, tutaj ty malutki, taki niedoświadczony, niewypierzony, nic nie wiesz. To jest pójście do człowieka, powiedzenie, ja wiem, że masz swoje zasoby, wiem, że potrafisz, jak mogę ci pomóc, żebyś osiągnął to, co chcesz, tak? Czyli w jakiś sposób możemy powiedzieć, że to się gdzieś też zazębia, tak? Coaching jest bardziej nastawiony na działanie, mentor na bardziej bycie, na refleksję, ale gdzieś mają jakąś, jakąś wspólną przestrzeń, również w myśl tego, co powiedziała Lee Eberhart, czyli hybrydowość, przenikanie. Nie ma e, takiej cezury, że tu się kończy coaching, a tam się zaczyna mentoring. To są pewne koncepty wspierania człowieka. I na przykład, jeżeli pójdziecie sobie do innej szkoły, gdzie wam powiedzą, że bardzo interesującym konceptem jest coaching transformacyjny, który pewnie dużo mocniej wejdzie na mentoring, tak? Dużo więcej będzie mówił o wartościach, dużo więcej będzie mówił o sensie życia, et cetera. Czyli chciałabym, żebyście mieli e, taką świadomość, że one się w jakiś sposób zazębiają, że e, ich celem jest wspieranie i rozwój człowieka i że mają podobne narzędzia, nie wszystkie są jednakowe, coś tam, coś jest różnego, aczkolwiek jest jakaś przestrzeń wspólna. Czyli powiedziałabym, że dla mnie taką zasadniczą różnicą jest transfer wiedzy, że mentor jest najczęściej z takiej dziedziny, em, gdzie mentee ma niedobory, tak? Gdzie mentee potrzebuje się rozwinąć e, w sensie takim też kompetencyjnym, ale wiedzy, nie kompetencji typowych, że ja tutaj będę, wiem, jak rozmawiać z klientem, ale na bardziej wysokim obrazku, tak? Coach absolutnie tej wiedzy nie musi posiadać, wręcz ona może mu przeszkadzać w zadawaniu pytań. I teraz jeżeli powiemy sobie, że zadawanie pytań jest kompetencją, którą potrzebuje posiąść i mentor, i, men-, i, i coach, to powiedziałabym, że mentor zada pytania z kompletnie innej perspektywy, z, kom-, z perspektywy wiedzy i doświadczenia w pracy, tak?
A coach bardziej z obiektywnej, zewnętrznej. Czyli mentor będzie bardziej wewnątrz tej przestrzeni, w którą będzie pracował z mentee, a coach na zewnątrz i obiektywnie. Tak trochę poza pudełkiem, tak? <clears throat> Na co mają wspólnego w takim razie?
No, chęć pomocy, wsparcia w osiąganiu celów. I coach, i mentor.
Mhm. Okej.
Budowanie relacji, tak?
Budowanie relacji.
Słuchanie, mówienie, rozumienie, przekazywanie.
Absolutnie. Absolutnie. Pracujemy z drugim człowiekiem, potrzebujemy z nim nawiązać relację empatyczną, być z nim albo z nią i to jest tak. Mhm. E, oczywiście jest wiele rzeczy. Chciałam zwrócić uwagę na dwa. Na słuchanie, zadawanie pytań, które są absolutnie podstawowe. Zaczęliśmy sobie od tego takiego małego ćwiczonka typu słuchać, tak? Kto miał taką, e, e, taką potrzebę do pytania? Żeby nie tylko słuchać, ale żeby od razu wejść w jakąś relację, to powiedzieć, hej, ale dobra, tutaj mi doprecyzuj coś, o co chodzi. Kto miał taką potrzebę?
Może nie tak silną, ale
Ale się gdzieś pojawiła, tak? No właśnie, więc to, to jest to, że to wcale nie jest proste słuchać. Jest przynajmniej kilka poziomów słuchania, to też może na inną opowieść, ale chciałam wam podzielić się taką inspiracją Rama Charana, dyscyplina słuchania. I on e, mówi, o, mówi tak, że jak e, zaczyna słuchać jednego człowieka po drugiej stronie, to dzieli sobie kartkę na dwie trzecie i jedną trzecią. Na tych dwóch trzecich pisze takie najważniejsze zagadnienia, które mu się pojawiają, jak słucha, tak? A na tej drugiej kartce, części kartki zapisuje słowa klucze. Ta, taką e, esencję tego, co słyszy. Zastanawia się, co tak naprawdę ten człowiek chce powiedzieć, co dla niego jest istotne, tak? I tutaj właśnie jest to, co mówię, definiuj słowa klucze. Jak tutaj y, rysowałyście, to używałyście obrazka tak naprawdę języka obrazkowego i narysowałaś tylko kilka rzeczy, tak? To były te słowa klucze, tak? Narysowałaś duże ucho, y, coś tam jeszcze. I to jest właśnie to, tak? Że w sposób bardzo syntetyczny jesteśmy w stanie potem dotrzeć do sedna dzięki tym słowom kluczom, tak?
Tutaj jest e, zrozum ramy odniesienia. To jest to, co powiedziałeś a propos też budowania relacji. To znaczy, yy, to jest yy, spotkaj się z drugim człowiekiem na jego terenie, tam gdzie on jest. Yy, zrozum, co nim powoduje, jakie ma potrzeby, jakie ma wyzwania, yy, co chce, a co może, tak? Bo to nie zawsze jest to samo. Czyli to jest takie e, słuchanie empatyczne, takie w szerszym kontekście, tak? Zrozum ramy odniesienia, które, które, w których jest ten kontekst tej osoby, tak? I wejdź w ten kontekst, te ramy odniesienia e, i bądź tą osobą bardziej e, niż na zewnątrz, typu obserwator. Przedefi- przedefiniuj wyzwanie. To jest coś takiego, że zawsze osoba słyszy i opowiada nam jakąś część swojej historii. To nie jest e, oczywiście jedyny sposób widzenia, tak? Jest dużo więcej. Mentor bardzo często przedefiniowuje wyzwania, zaprasza człowieka do tego, żeby wszedł w inną perspektywę, żeby zobaczył pewne rzeczy inaczej, tak? Żeby zdefiniował sobie więcej niż jedno widzenie e, świata, problemu, wyzwania. I też e, przejrzenie się w zwierciadle. Co to znaczy? Mentor to jest człowiek, który się rozwija. To jest lider mentor, to jest człowiek, który potrzebuje otrzymać feedback. Który potrzebuje dowiedzieć się, co robi dobrze, co może robić lepiej, co ma przestać robić, co ma zacząć robić, tak? To jest e, takie zaproszenie drugiej osoby do poproszenia, jak ci pomogłam, jak ci pomogłem, co mogłem zrobić inaczej, co, co gdyby się ode mnie jeszcze oczekiwał i tak dalej. To jest e, takie pokazanie trochę podbrzusza, tak? Pokazanie, że się mogę rozwijać, że nie jestem perfekcyjny, że mam siłę się z tym zmierzyć. I zwolnij. Tak jak widzieliście, coaching jest bardziej nastawiony na działanie, a mentoring w, jakiś, w takim sensie, żeby można było słuchać, potrzeba czasu, wyciszenia, większego spokoju, tak? Nie można słychać, słuchać, mając z tyłu głowy, że za chwilę muszę zrobić ten telefon X, Y, Z, że muszę zrobić tamto, wamto, siamto. To wtedy nie ma słuchania. Jest bardzo powierzchowne, nie wchodzące w głąb. Nie ma wtedy rozumienia, jakie są słowa klucze, bo po prostu na to nie mamy czasu.